Kto to taki piękny? Kto to taki piękny wrócił? Figunio? Usiądź, usiądź, moja piękna. Wiecie, na co ona czeka? Ona tak bez powodu nie pozuje. Nie pozuje tak bez powodu. Jeden. Ja i dzieci uwielbiamy kopytka z masełkiem, z cynamonem. Grzesiek nie? Ale dzisiaj mamy obiad bez Grześka, bo jest na wyjeździe. Nieczęsto chodzę tutaj z tyłu za domem, po prostu nie mam za bardzo po co, a szkoda, bo to jest tak pięknie, patrzcie, jak szałwia ślicznie wygląda, ale też przede wszystkim na tle tej ciemnej elewacji. Wszystkie roślinki tak pięknie wyglądają. Dużo pytań mam o płytkę klinkierową. No i ja sama pamiętam, że kiedy my wybieraliśmy naszą, to się grubo zastanawiałam nad kolorem. Braliśmy pod uwagę ekri, ale też taką tradycyjną cegłę w kolorze czerwonym. Chociaż nasza bardzo mi się podoba, ale ja ogólnie kocham model cegiełki. My elewację domu zrobiliśmy dość szybko. Jeszcze tutaj nie mieszkaliśmy, jeszcze na podwórku kompletnie nie mieliśmy ani podjazdu zrobionego, w ogrodzie też nic nie było. I pamiętam dużo takich nieprzychylnych komentarzy, że właśnie ten dom jest bardzo ciemny, smutny, ale teraz z czasem patrzcie, jak te wszystkie rośliny pięknie wyglądają na jego tle. Dla mnie to po prostu bajka, ale nie samym wyglądem się tutaj sugerowaliśmy, wybierając elewację. Wiadomo, że elewacja jest to rzecz na lata, jest to duża inwestycja i na pewno patrzyliśmy też na trwałość. My mieszkamy wśród pól, tutaj się bardzo kurzy i naprawdę ani razu nie myliśmy naszej elewacji. Kompletnie na to nie widać. Dzieciaki też tutaj szaleją w ogrodzie, nie wiem, kopią piłką, czy to jakiś rower odłożą, w szczególności tutaj nie uważają i też nie mamy żadnych uszczerbków, więc to jest taki produkt, myślę, naprawdę na lata. I jeszcze trzeci taki temat, który często gdzieś jest poruszany w wiadomościach prywatnych, czy właśnie przez kolor domu, że on jest taki ciemny, antracytowy, miejscami czarny, brązowy, bo ta płytka nie jest taka oczywista, czy on się nam po prostu nie nagrzewa w środku jakoś nadmiernie. Nie, słuchajcie, to wynika też z właściwości klinkieru, czy to płytki, czy cegły klinkierowej, ale kompletnie bym tak nie powiedziała. Wręcz temperaturę w środku mamy idealną, ale też sobie chłodzimy podłogą. Nie mamy klimy i to jest naprawdę wystarczające, nawet opcji klimatyzacji nie rozważamy. I chciałabym Wam opowiedzieć, co tutaj rośnie po kolei, jakie to są odmiany traw, ale słuchajcie, nie potrafię, bo tego jest za dużo. Jedyne, czego jestem tutaj pewna, to że w rzędzie drugim są hortensje i dalej, <laughs> i dalej mało wiem. Dopiero później szałwie. Ale piękne są tutaj te rabaty. Patrzcie, ile tutaj hortensja będzie miała kwiatów. No, wygląda to obiecująco.
Tutaj przed tujami mamy całe pasmo mat rozchodnikowych, żeby trochę sobie ograniczyć i pomóc w plewieniu. Tak chwasty się w tym nie rzucają w oczy i ta mata zmienia kolor. Najpierw była cała zielona, teraz bardziej taka biała, ale gdzieś tu widać też fiolet. Zrobiłam sobie kawę i biorę się za ogarnianie tutaj tarasu. Nie mam jakoś szczególnie dużo pracy, ale trochę jest. Tak jak widzicie, brakuje krzeseł, stół muszę sobie tutaj przesunąć, bo mieliśmy taki mały remont, był malowany tutaj sufit, ale też doszło nam oświetlenie, więc już mogę sobie to wszystko posprzątać, poukładać. I dzięki tej dmuchawie, i tam mam jeszcze odkurzacz bezprzewodowy na baterię, sprzątanie jest o wiele łatwiejsze, naprawdę. W kilka minut można ogarnąć 70 metrów tarasu. Proszę bardzo, idziemy do sadu zbierać owocki. Kto idzie ze mną? To zapraszam. Boróweczki, maliny, agrest. Może coś tam znajdziemy. Ale tu borówek. To trzeba raz przy raz każdy krzaczek chyba obskoczyć. To jest tylko odrobina naszych zbiorów, bo jeszcze cały groszek do zebrania i pomidorki koktajlowe. Borówek też jeszcze dałoby się więcej. Kicia robi dla tatusia kanapeczki i mówi, że obowiązkowo muszą być
Ostre ogórki.
bo tato je
Ostre ogórki.
uwielbia, tak?
Uwielbiam.
Dobra, robimy rogaliczki.
Nie da się tego.